Dzień dobry Państwu, nazywam się Stanisław Niewiński i bardzo miło mi nagrywać dla Państwa kolejny odcinek mojej serii vlogowej. Gdy słyszeliśmy się po raz ostatni, zrobiłem dla Państwa taką no mini recenzję książki Samuela Atshida China in a World History, książki, która opowiadała o historii Chin, ale robiła to w sposób ciekawy, ponieważ pokazywała, jak Chiny na przestrzeni stuleci rozwijały się niejako w zestawieniu z innymi wiodącymi, wiodącymi kręgami cywilizacyjnymi na arenie międzynarodowej, przede wszystkim cywilizacją zachodnią. I myślę, że recenzja tej książki jest dosyć dobrym przyczynkiem do poruszenia innego bardzo interesującego tematu, mianowicie tematu, mianowicie tematu tego, jak to się stało, że Chiny, które gdybyśmy stosowali, prawda, tutaj no, zachodnią periodyzację historii w czasach średniowiecza, jeszcze na etapie wczesnej nowożytności były wiodącą tak naprawdę cywilizacją na arenie międzynarodowej, a w dziewiętnastym wieku stały się de facto półkolonią kluczowych mocarstw Zachodu, no a także zostały w pewnym momencie pokonane przez no, państwo uchodzące za no, taką, takiego młodszego swojego brata, czyli Japonię, która się w dziewiętnastym wieku, jak wiemy, zmodernizowała na wzór zachodni. No jak to się właśnie stało, że ta wiodąca cywilizacja no, doświadczyła tak gwałtownego upadku? Co stało za tym procesem? Co było jego przyczyną? No, temu tematowi właśnie chciałbym poświęcić to moje dzisiejsze nagranie dla Państwa. No, rozważania na temat upadku Chin trzeba rozpocząć od no, ukazania, jak to państwo wysoko stało na arenie międzynarodowej przez dobrych kilka stuleci. Mówiąc o tych stuleciach chińskich przewag, no to siłą rzeczy przede wszystkim musimy się odnieść do czasów tak zwanego drugiego cesarstwa, czyli czasów, w którymi państwem środka rządziły no, trzy dynastie cesarskie, to jest dynastia Sui, ale przede wszystkim dynastia Tang i dynastia Song. To jest ten moment, w którym Chiny, można powiedzieć, osiągnęły szczyt swojego rozwoju cywilizacyjnego i ten no, poziom ich rozwoju cywilizacyjnego przejawiał się na kilku, można powiedzieć, bardzo istotnych obszarach. No, pierwszy obszar, do którego warto się odwołać, no, szczególnie mi bliski, mianowicie kwestia ustroju politycznego tego państwa. Drugie cesarstwo, a przede wszystkim panowanie dynastii Song i w szczególności dynastii, dynastii Tang, a i w szczególności dynastii Song, no to jest ten moment, gdy w Chinach następuje koniec, można powiedzieć, transformacji tego systemu politycznego w kierunku zbudowania monarchii opartej o merytokratyczny, pochodzący z systemu egzaminów aparatu biurokratycznego. No był to na ówczesne czasy, drodzy Państwo, bardzo, bardzo progresywny system polityczny, w którym przynajmniej w teorii osoba wywodząca się z nizin społecznych, jeśli e, udało jej się zdobyć stosowne wykształcenie, miała, była pracowita, miała dużo własnego samozaparcia, no była w stanie e, osiągać, prawda, robić karierę w ramach aparatu biurokratycznego i tym samym, prawda, awansować społecznie na tle feudalnej Europy czy kastowych Indii. Był to system niezwykle progresywny i tutaj, o czym też Państwu wspominałem podczas mojego ostatniego nagrania, no właśnie ta chińska monarchia biurokratyczna, no była takim, powiedzmy, no obiektem wielkiego szacunku także w Europie przez, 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 przez szereg stuleci. System polityczny to jest jednak jedna sprawa, ale towarzyszyło mu proces dynamicznego rozwoju społeczno-gospodarczego. Przejawiał to się chociażby w populacji, która zamieszkiwała Cesarstwo Chińskie. I tak na przykład, drodzy Państwo, w czasach dynastii, dynastii Han, w tym wypadku akurat w pierwszym wieku naszej, naszej ery, cesarstwo było zamieszkiwane przez sześćdziesiąt milionów ludzi. W roku osiemset siedemdziesiątym piątym, to jest no już powoli schyłek panowania dynastii Tang, było to osiemdziesiąt milionów. Natomiast w tysiąc sto dziewięćdziesiątym roku dynastia Song to jest sto dziesięć milionów ludzi, także widzimy tutaj gwałtowny właśnie wzrost populacji. No i pewnym, pewnym elementem tego wzrostu populacji było istnienie w Cesarstwie Chińskim wielkich, bogatych metropolii. My często tutaj, prawda, postrzegamy Chiny jako państwo przede wszystkim wiejskie, rolnicze, to oczywiście jest prawda, ale też w dziejach tego państwa istotną rolę odgrywały wielkie metropolie, które są jakimś, prawda, probierzem rozwoju społeczno-gospodarczego. I tak na przykład Kaifeng, stolica Chin we wczesnym etapie dynastii Song, w tysiąc sto trzecim roku liczyła sobie milion trzysta tysięcy mieszkańców. To jest, proszę Państwa, liczba odpowiadająca mniej więcej wówczas liczbie mieszkańców Wysp Brytyjskich.
Szacuje się, że no, w Chinach dynastii Song jakieś trzydzieści miast miało populację odpowiadającą tam od trzydziestu tysięcy do stu tysięcy mieszkańców. I generalnie tutaj historycy stawiają taką tezę, że około pięć procent mieszkańców Chin cesarstwa dynastii Song mieszkało w miastach. To jest te pięć procent to jest około sześciu milionów ludzi. No na owe czasy to był bardzo wysoki poziom urbanizacji. Może nie największy na świecie, ponieważ jakbyśmy sobie spojrzeli na, na średniowieczną Europę, tego średniowieczną Europę doby tego tak zwanego pełnego średniowiecza, to w północnych Włoszech, no zdaniem wielu historyków, ten odsetek może wynosić nawet kilkanaście procent, no ale pamiętajmy o tym, że Włochy były no, w forpoczcie rozwoju społeczno-gospodarczego średniowiecznej Europy. A jakbyśmy potraktowali ówczesną Europę tak jako całość, no to ta liczba mieszkańców miast to byłoby no jednak dosyć mocno poniżej pięciu procent, także Chiny na tym tle były państwem bardzo, bardzo wysoko rozwiniętym. No jakbyśmy sobie spojrzeli jeszcze na inne, powiedzmy tutaj, przykłady tego rozwoju społeczno-gospodarczego, no to na przykład warto zwrócić uwagę na kwestię handlu. W Chang'anie, stolicy cesarstwa za czasów dynastii Tang, szacuje się, że żyło około stu tysięcy kupców. No, mamy często takie przekonanie, że te Chiny to były zamknięte na świat, nie chciały z nim handlować. Na pewnym etapie swoich dziejów tak, ale czasy dynastii Tang czy dynastii Song temu jak najbardziej przeczą. Pomiędzy panowaniem dynastii Tang a Song cyrkulacja pieniądza wzrosła aż siedmiokrotnie. No i o czym, co jest też bardzo ważnym przykładem tego rozwoju, w tysiąc dwudziestym czwartym roku wprowadzono w Chinach pieniądz papierowy. Także no to był przykład no bardzo dynamicznego rozwoju gospodarczego w ówczesnych czasach. Rozwijał się także przemysł. Za czasów również Songów wytop surówki żelaza osiągnął tak wysoki poziom, jaki w Europie, konkretnie w Anglii, udało się po-, pobić dopiero na początku rewolucji przemysłowej. No i ten rozwój gospodarczy, prawda, szedł też w parze z innowacyjnością naukowo-techniczną. No dzisiaj postrzegamy Chiny jako państwo, które raczej jest imitatorem niż innowatorem. No ale To stało się dopiero w pewnym momencie. Przez stulecia Chiny były bardzo zaawansowane pod względem naukowo-technicznym. Francis Bacon w swoich, angielski filozof żyjący w siedemnastym wieku, w jednej ze swoich prac zwrócił uwagę na to, że trzy wynalazki miały kluczowe znaczenie dla rozwoju intelektualnego ludzkości. Była to książka, proch oraz magnes. No wszystkie te tak naprawdę wynalazki zawdzięczamy Chinom. No, książki oczywiście znaliśmy i wcześniej, ale chodzi tutaj oczywiście o, o druk, tak? Te trzy wynalazki jest to, jest to dziedzictwo chińskiej myśli naukowo-technicznej. Także no ta, te Chiny czasów Tangów, czasów Songów yy, były bardzo zaawansowane na wielu obszarach, no ale potem yy, zostały zdystansowane przez Europę. No i tutaj właśnie dochodzimy do no, próby odpowiedzi dla, na, na pytanie, dlaczego taka sytuacja miała miejsce. No tutaj badacze spierają się na to tak naprawdę, na, na tą odnośnie tej kwestii spierają się od wieków. Powodów było sporo, chociaż ja bym tutaj wskazał na trzy takie najważniejsze przyczyny tego, że no, Chiny mniej więcej gdzieś od yy, późnego średniowiecza zaczęły, no, zaczęły popadać w stopniowo, w stopniowy marazm na wielu obszarach i zostały ostatecznie zdystansowane przez świat zachodni. Pierwsza z tych przyczyn no, wynika w dużej mierze z, z pewnego miejsca, można powiedzieć, Chin na arenie międzynarodowej. To znaczy mam na myśli, mam, mam na myśli to, że Chiny nie spotkały w swoim, w swojej długiej historii kręgów kulturowych, które byłyby im równe i mogłyby im w związku z tym zagrozić. A nie jest, jakkolwiek jest to dosyć smutna konstatacja, to musimy pamiętać o tym, że jedną z największych takich, można powiedzieć, trampolin do rozwoju na wielu, na wielu obszarach jest rywalizacja. No, często na pewnym etapie mająca charakter, charakter zbrojny. No, Chiny nie spotkały w swoim otoczeniu, no właściwie do, do momentu, aż zaczęły stykać się na, na poważniej z Europą, nie spotkały przed tym tak naprawdę ośrodków cywilizacyjnych, które byłyby dla nich zagrożeniem i musiałyby w konsekwencji i musiałyby w konsekwencji jakoś dokonać jakiejś głębokiej sanacji, można powiedzieć, swojego życia politycznego, społeczno-gospodarczego, naukowego.
aby po prostu uniknąć ze strony tego poważnego przeciwnika jakichś istotniejszych, jakichś istotniejszych powiedzmy niebezpieczeństw. Chiny graniczyły przeważnie z ludami, które były na wielu płaszczyznach od nich znacznie słabsze. No i niektóre na przykład z tych, z tych ludów, narodów, jak Wietnamczycy czy Koreańczycy, co jakiś czas się przeciwko Chinom buntowały, ale na ogół jednak godziły się z tą rolą bycia sąsiadem znacznie potężniejszego państwa, partycypowały w tym systemie trybutarnym, wysyłały podarki na dwór cesarski, po prostu no, godziły się z pewną, z pewną podległością. Chińczycy graniczyli oczywiście również z ludami o charakterze koczowniczym, które potrafiły stanowić dla nich pewien problem. No warto tutaj chociażby zwrócić uwagę na Tybetańczyków. No, dziś nam się Tybet kojarzy jako ofiara chińskiego imperializmu, no bo od lat pięćdziesiątych tak istotnie jest, ale musimy pamiętać, że no, Chińczy, Tybetańczycy długo z Chińczykami wojowali i nierzadko zadawali wojskom chińskim klęski. No oczywiście tu trzeba zwrócić uwagę na Hunów, prawda, na Mongołów, na Mandżurów, tak, te dwa ludy na pewnym etapie Chiny podbiły i rządziły nimi. No ale to były ludy sprawne pod względem militarnym, ale stojące niżej pod względem rozwoju kulturalnego i nawet jeśli te Chiny podbijały, jeśli chcieli w Cesarstwem Chińskim dłużyć, rządzić przez dłuższy czas, no to chcąc nie chcąc musieli stosować się do pewnych reguł życia politycznego, które były wytyczane przez chińską tradycję, chińskie elity i w większym bądź mniejszym stopniu ulegali procesowi sinizacji. Chiny graniczyły też z Japonią, państwem silnym, państwem ambitnym, no, które wywarło ogromny wpływ na historię Chin w dziewiętnastym i w pierwszej połowie dwudziestego wieku. No niemniej jednak Japonia, no mimo wszystko przez stulecia była za słaba, aby Chinom poważnie zagrozić, chociaż od jak, co jakiś czas sprawiała im pewne problemy. No tu przede wszystkim trzeba zwrócić uwagę na siódmy wiek naszej ery, końcówkę wieku szesnastego, prawda, i wojnę Imjin, o której chciałbym coś Państwu kiedyś nagrać. To jednak poza tymi epizodami to Japonia była no mimo wszystko podmiotem zbyt słabym, aby stanowić poważne zagrożenie dla miejsca Chin na arenie międzynarodowej, przynajmniej do tego, do tej końcówki dziewiętnastego wieku.
No, Chiny miały oczywiście również kontakt z cywilizacją subkontynentu indyjskiego, bardzo wysoko rozwiniętą, równą na wielu płaszczyznach kulturze chińskiej, czy również z kręgiem kultury muzułmańskiej, tak, na przykład Tangowie rywalizowali o wpływy w Azji Centralnej z kalifatem Abbasydów. No ale kontakt Chin z tymi wielkimi kulturami był jednak dosyć ograniczony. Można powiedzieć, ograniczał się do pewnego, do pewnego minimum. No, islam do państwa środka trafił, ale nie zrobił tam jakiejś wielkiej kariery. Ogromną karierę zrobił, zrobił buddyzm wywodzący się z Indii, ale no, właściwie poza buddyzmem to jakichś takich głębszych kontaktów z tym subkontynentem indyjskim Chiny nie miały. No, prowadziło to w konsekwencji do tego, że no, Chińczycy nie czuli się tak naprawdę poważnie zagrożeni przez inne silne ośrodki cywilizacyjne i to po prostu powodowało, powodowało taką sytuację, że to nie było tam jakiegoś, na, na pewnym etapie nie było silnego impulsu rozwojowego. Chiny dokonały wielkich osiągnięć na pewnym etapie, ale potem no, zaczęły stopniowo popadać w stagnację. No, Europa była w zupełnie innym miejscu, ponieważ składała się z punktu widzenia Chińczyków, prawda, z niewielkich państw narodowych, które stale ze sobą walczyły, no ale ta walka, te wojny no, wymuszały ciągły, nieustanny postęp, który to w pewnym momencie Europę no, wyniósł do poziomów, no, w którym oni tak naprawdę no, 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 nie, no, nie miała już sobie równych po prostu ośrodków cywilizacyjnych. Tu dość dobrym przykładem właśnie na takie no, przedziwne koleje losu pewnych wynalazków daje nam proch strzelniczy. Proch strzelniczy, który jest wynalazkiem chińskim. To Chiny stworzyły, stworzyły, stworzyły broń prochową i wynalazły no, wiele sposobów, prawda, zastosowania prochu, prochu strzelniczego na polu bitwy, od tam, prawda, rusznic, po rakiety, pierwsze armaty, miotacze płomienia, miny, bomby i tak dalej, i tak dalej. No ale w pewnym momencie broń palną to Europejczycy wykorzystali lepiej, tak? To Europejczycy stworzyli arkebuz, muszkiet. Chiny te wynalazki przyjęły na pewnym etapie i też się rozwi- rozwijały, no ale chcę po prostu Państwu powiedzieć, że no z tego wynalazku na pewnym etapie lepszą, lepszą, lepszy tak naprawdę Lepiej go wykorzystali po prostu, po prostu Europejczycy. No, a wynikało to z takich, a nie innych, można powiedzieć, uwikłań międzynarodowych i geopolitycznych. Chiny nie miały równych sobie konkurentów, to wprowadzały, wprowadziło pewien, można powiedzieć, spokój do ich funkcjonowania na arenie międzynarodowej, natomiast Europejczycy stale musieli ze sobą rywalizować, walczyć, ale to siłą rzeczy było potężną trampoliną rozwojową, którą na pewnym etapie Chinom po prostu, po prostu zabrakło. Także to jest jeden poziom. Tutaj nie było tych, nie było tych impulsów rozwojowych na pewnym etapie. Drugi powód łączy się trochę ze sprawami międzynarodowymi, ale w olbrzymim stopniu wpływał na sytuację wewnętrzną Chin. To jest mianowicie kwestia tego, że na pewnym etapie swoich dziejów Chiny wpadły pod panowanie ludów koczowniczych. Mam tutaj na myśli Mongołów, którzy panowali w państwie środka od trzynastego do czternastego wieku oraz Mandżurów, którzy podbili je w wieku siedemnastym i rządzili no, do początków wieku dwudziestego i wywarły one no, bardzo istotny, na dłuższą metę negatywny wpływ na funkcjonowanie państwa środka na różnych swoich płaszczyznach. Jaki to był, jaki to był sposób, jaki to był wpływ? No był on wieloraki. No przede wszystkim Mongołowie zamordowali cesarstwo dynastii Song. No to cesarstwo, w którym Chiny, można powiedzieć, jak Państwu powiedziałem wcześniej, no osiągnęły swoje wyżyny na, w kwestii rozwoju społeczno-gospodarczego. To wtedy dokonano tych wszystkich wynalazków, kwitły miasta, rozwijał się handel. No niektórzy nawet badacze stawiają taką tezę, ja nie chcę mówić, że się z tym zgadzam bądź nie, bo trudno jest na to odpowiedzieć, ale no, zdaniem części badaczy Chiny w trzynastym wieku no, znajdowały się na, płaszczy, na, na powiedzmy na granicy czegoś, co mogło się w pewnym momencie przerodzić w jakąś formę nawet rewolucji przemysłowej, że tak, tak można powiedzieć, taki, taki ferment intelektualny wtedy w cesarstwie panował. No Mongołowie cesarstwo dynastii Song podbili, no i można powiedzieć przerwali ten proces. Podbój mongolski Chin był bardzo brutalny, zdobywano miasta, wyrzynano jego mieszkańców. Czasy panowania mongolskiego to jest też pojawienie się epidemii dżumy w Chinach, która no również spowodowała wielkie spustoszenie społeczno-gospodarcze. Czyli no po prostu no przerwało ona te, one, ono te procesy, za, może, może nie tyle przerwało, co bardzo poważnie zaburzyło ono te procesy właśnie no, gwałtownego rozwoju gospodarczego w państwie środka. No nade wszystko miało też bardzo negatywny impact intelektualny na Chiny, ponieważ Chiny do dynastii Song no, były cywilizacją mocno progresywną, tak? To był y, y, myśliciele z tamtego okresu, y, No, mieli takie właśnie bardzo, bardzo postępowe też często patrzenie na świat. Byli zainteresowani wynalazkami, yy, kosztowaniem, prawda, nowych rzeczy, czy to w polityce, czy w kulturze, czy w gospodarce. No my często spoglądamy na, na Chiny, na, na myśl konfucjańską w taki sposób, że to jest myśl reakcyjna, konserwatywna, obskurancka. I do pewnego stopnia jest to prawda, ale właśnie y, stopień, proces, prawda, y, takiego można powiedzieć kostnienia filozofii, filozofii konfucjańskiej, to się właśnie w tych czasach zaczyna i jest to dość mocno właśnie związane z zagrożeniem mongolskim, ale też szerzej, bo Songowie to nie tylko z Mongołami, prawda, wojowali, też z Dżurdżenami, Kitanami i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie ten, ten strach tego, tych najazdów koczowniczych, potem, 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 potem klęska spowodowana najazdami najpierw Dżurdżenów, potem Mongołów, no doprowadziło do tego, że no, w chińskim życiu, życiu intelektualnym zaczął się taki właśnie zwrot w kierunku, w kierunku no nawet nie konserwatyzmu, bo konserwatyzm może mieć, może mieć równe obli- może mieć różne oblicze, ale w kierunku już takich myśli, bym powiedział, reakcyjnej, a nawet obskuranckiej. No, w czasach panowania dynastii Song mieliśmy spory w elicie urzędniczej pomiędzy e, prawda, frakcją postępową, którą reprezentował taki e, minister, kanclerz Wan Anshi, który wiele, wiele takich ciekawych, progresywnych reform chciał wprowadzić, a całą, prawda, e, koalicją jego przeciwników. No i właśnie ci przeciwnicy, zwolennicy takiego bardziej konserwatywnego podejścia te spory wygrali. Potem klęska z rąk Mongołów. Te procesy, można powiedzieć, jeszcze, jeszcze umocniła. Także to mamy ten, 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 ten pierwszy przykład, właśnie taki zwrot w kierunku, w kierunku konserwatyzmu, ksenofobii, niechęci, niechę, niechęci do, do obcych. No to jest właśnie coś, co te najazdy koczowników wywołały po pierwsze. Ale wpływy ich rządów są, są, znacznie, są znacznie poważniejsze. Ja o tym zresztą kilkukrotnie tutaj mówiłem w tych moich vlogach. To jest przede wszystkim głęboko idące zmiany w życiu politycznym Chin. To od panowania mongolskiego no, zaczyna się takie, można powiedzieć, narastanie tendencji autorytarnych, autokratycznych czy wręcz despotycznych w życiu, w życiu politycznym, politycznym Chin. Ludy koczownicze, silnie zmilitaryzowane, e, mające skłonność do takich, można powiedzieć, bardzo charyzmatycznych przywódców jak Dżingis Khan e, czy Nurhaczy, no przeniosły taki model rządów na panowanie w państwie środka. Do tego jeszcze dochodziło to, że to były reżimy okupacyjne. One chcąc się utrzymać u władzy, e, no Sprawowały taką politykę często segregacji rasowej, oddzielenia tych zwycię- zwycię- zwycięskich koczowników od pobitych, podbitej ludności chińskiej, system, prawda, kontroli nad tym, nad tą podbitą ludnością, yy, rozbudowany system no, donosicielstwa, inwigilacji, oczywiście na tyle, na ile w tamtych czasach było to, było to możliwe, yy, surowe kary, tak. Yy, no my z tym właśnie kojarzymy panowanie nad państwem środka, ale nie zawsze tak, yy, yy, tak rządzenie cesarstwem chińskim wyglądało. Dynastia Song to w ogóle był okres, o czym ja już Państwu mówiłem, takiego dosyć dużego pluralizmu w życiu politycznym cesarstwa. No ale to się właśnie potem kończy i, no i właśnie tym takim autokratycznym tendencjom sprzyjają rządy obcych, Mongołów, a od siedemnastego wieku yy, Mandżurów. Mandżurowie są w tym kontekście zresztą w ogóle bardzo, bardzo istotni, ponieważ to jest ostatnia dynastia cesarska rządząca Chinami. To właśnie za panowania Mandżurów Chiny zaczęły się w coraz większym stopniu stykać z cywilizacją europejską, no i, no i przez te mocarstwa wywodzące się z Europy, na początku przede wszystkim Wielką Brytanię i Francję, zostały, zostały podbite, tak? Zostały pobite, prawda, i stały się tym państwem de facto półkolonialnym. Na, na ten stan rzeczy no, dość duży wpływ właśnie miały rządy koczowników, rządy, rządy Mandżurów, tak? Tutaj dość takim istotnym no, przykładem, w jakim kierunku zaczęły iść rywalizujące ze sobą cywilizacje, no były pewne praktyki z czasów panowania cesarza Qianlonga. To był trzeci cesarz, trzeci? Hmm, czwarty. Czwarty cesarz mandżurski na tronie, na tronie chińskim. On rządził bardzo długo, bo dobrych kilkadziesiąt lat. On do władzy doszedł no, pod koniec pierwszej połowy osiemnastego wieku i rządził właściwie do końca stulecia. No, postać zresztą bardzo, można powiedzieć, niejednoznaczna, bo to był wielki wódz. Za jego czasów dynastia Qing toczyła wiele zwycięskich wojen, ale też władca bardzo opresyjny, bardzo autorytarny. Za jego rządów miało miejsce, miała miejsce taka inkwizycja literatury, w ramach której cesarz i jego ministrowie prześladowali intelektualistów, pisarzy, poetów uznanych za, uznanych za opozycyjnych wobec, wobec dynastii. No, tam były represje, była cenzura dużej, du, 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 dużej części, prawda, dorobku literackiego, dorobku literackiego Chin. No i powiedziałbym, że ten proces tak dosyć dobrze no, kontrastuje z tym, co się wówczas działo w Europie, tak? Mamy oświecenie, encyklopedystów, tak? A w Chinach, prawda, mamy, mamy, mamy tego typu, mamy tego typu, tego typu praktyki, tak?
Zresztą nie, nie tylko do tego to się ogranicza, prawda? To jest też postępujące zapóźnienie technologiczne Chin. osiemnasty wiek to jest rewolucja zamka skałkowego w Europie, natomiast Chińczycy w tamtych czasach no, wciąż się trzymają jeszcze, jeszcze zamka, zamka lądowego, tak? Także mamy właśnie przykład tego, jak te rządy koczownicze no, doprowadzały stopniowo do, do zapóźnienia Chin na arenie międzynarodowej. W dziewiętnastym wieku będziemy mieli już wojny opiumowe, które no, ostatecznie doprowadzą do degradacji Chin na arenie międzynarodowej. Także, szanowni państwo, no, to są, myślę, takie najpoważniejsze przyczyny, które doprowadziły do tego, że Chiny no, przegrały tą rywalizację ze światem zachodnim na arenie międzynarodowej, stały się na pewnym etapie państwem półkolonialnym, pomimo tego, że jeszcze kilka stuleci wcześniej były wiodącą cywilizacją na arenie międzynarodowej. To są właśnie takie powody jak, tu już podsumowując, powód wynikający z pewnego położenia geograficznego Chin, tego, że po prostu nie miało ono sobie równych konkurentów i to w konsekwencji poskutkowało no, stopniową stagnacją cesarstwa na wielu obszarach. No i skutki wypływające z rządów koczowniczych, tak? Czyli po pierwsze z tego, prawda, zwrot, zwrot w kierunku, w kierunku konserwatyzmu, autorytaryzmu w rządzeniu państwem i w konsekwencji też pogłębienie tych, pogłębienie zapóźnienia naukowo-technicznego Chin w stosunku do innych ośrodków cywilizacyjnych. Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę. Polecam śledzenie moich kolejnych materiałów. Proszę o komentarze pozytywne, negatywne. Wszystkie są dla mnie, wszystkie są dla mnie bardzo cenne. Dziękuję bardzo.